Topps Now, Sportzo Live. Okej, o Sportzo nie mogę się wypowiedzieć, bo nigdy nie trzymałem takiej ich live karty w ręce. Ale o Topps mogę się wypowiedzieć, o Panini też nie. Panini chyba robiło piłkę nożną jeszcze jak mieli prawa. Panini Instant to się chyba nazywało? Panini, no Panini Instant chyba. Topps Now. Uważam, że to jest świetny pomysł. No jak takie coś może nie wypalić? Mamy karty z wydarzeń z prawdziwego życia. Harry Maguire strzelił bramkę w ostatniej minucie przeciwko Liverpoolowi i dostał za to kartę. I teraz powiedzmy, ty byłeś na meczu, widziałeś tych sy. Kurde, ale ta karta jest kozacka. Ja to widziałem na oczy. Albo powiedzmy ktoś, albo twoja drużyna wygrała mistrzostwo i masz taką kartę, jak oni razem podnoszą trofeum. Masz taki wow. Szczerze uważam, że naprawdę mega dobry pomysł, ale ile tam musisz zapłacić? Nie wiem, czy na Topsie nie płaci się piętnaście euro za wysyłkę. Okej. Okej. Jezu, co ja mam? To już drugi filmik z rzędu, ty. Więc tak. To jest papierowa karta. To, to właśnie mi nie pasuje. Że to nie jest jakby Topps Chrome. Ja wiem, że to jest Bundesliga, więc Bundesliga nie jest za bardzo nic warta. Ale patrzcie. Jakby jak wyjmiecie ją z koszulki, ja wiem. Niektórzy nie, pot-, niektórzy nie potrafią tak zrobić. I ją potrzymacie. Jak złoto, naprawdę, w porównaniu do tych papierowych kart, to ten chromatyczny papier jest świetny. Więc w sumie tylko to mi przeszkadza. Nie będę przeciągał dalej. Uważam, że to jest mega niefajne, że tak robią. To znaczy, no wiecie, no wiadomo, muszą zarobić. Ale serio, nie dość, że kasujecie dwadzieścia pięć, pięć dolarów za jedną kartę, gdzie przypominam, że to jest jak kupicie dwadzieścia sztuk, czyli jak wydacie tam pięć stów, wychodzi chyba z wysyłką, wiadomo. To dopiero wtedy dostaniecie. Jak ja nienawidzę tych, tych, no, card saverów, semi-rigid, jak chcecie to nazywać.
To, kurde, ludzie, kasujecie dwadzieścia pięć złotych za kartę. pięć dolców, no powiedzmy dwie dychy kasujecie. I naprawdę was nie stać, żeby robić chromatyczny papier? Żeby to jakoś wyglądało? A nie, że to jest papierowe? Flagshipy są papierowe, Premier League. No nie wiem, ja ogólnie jestem zawiedziony, bo mi się mega te karty podobają. Szczególnie Lewandowski za czasów Bayernu, gdzie miał takie czerwone T. Tylko właśnie w tym, właśnie, jeżeli ma brakować jednego elementu, to tego, że to jest zwykły papier. I tego się po prostu, no nie wiem, to jest nieprzyjemne według mnie. I myślę, że jakby się przerzucili, to mieliby o wiele więcej sprzedaży, o wiele więcej ludzi byłoby szczęśliwych. Kolekcjonerzy by być może wydawali więcej kasy na to, niż na... no nie wiem. Po prostu to jest krótki filmik. Napiszcie, co wy o tym sądzicie w komentarzach.